Na samym początku chciałbym pozdrowić nowych wspierających na moim kanale, a mianowicie Matt Scott, Kivrox, Paladin A K Zeal oraz Galeku. Bardzo wam dziękuję, serdecznie pozdrawiam oraz wam dziękuję. A jeśli ktoś z was chciałby zrobić to samo i zostać pozdrowionym w odcinku, to możecie klikać ten niebieski przycisk, każda osoba zostanie pozdrowiona, także myślę, że warto. A teraz zapraszam do oglądania. Siemanko moi drodzy, ja jestem TeRniZ, witam w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj wam pokażę troszkę, co robił wczoraj Łukasz Wawrzyniak na swoim Instastory. Było grubo, zobaczycie. A drugą sprawą jest to, że jest malutka wpadka, ponieważ psychofanka, czyli Wiolka oraz Łukasz Wawrzyniak oglądali ten sam film na tym samym telewizorze, w tym samym salonie, także zobaczycie właśnie w tą wpadkę. Ale jeszcze zachęcam do zostawienia łapki w górę, napisania komentarza oraz zostawienia subskrypcji. Także co, to tyle, a teraz zapraszam do oglądania. A więc moi drodzy, chyba każdy zna charakter Łukasza Wawrzyniaka. On jest takim śmieszkiem, on jest taki zwariowany, taki popierdzielony, można powiedzieć. I zobaczcie, co on wczoraj e, robił właśnie na swoim Instastory. On rzadko wrzuca Instastory, a jak już coś wrzuci, to naprawdę potężnego. Także sobie, moi drodzy, zobaczcie.
Motherfucker swear.
Ale ciekawy film. O! Halina! Rohara przynieś! Rohara! Rohara! O, brała półkula mózgu mi się odkleiła Halina. A! Halina, gdzie jest popcorn, kurwa? Halina!
Tak, moi drodzy, i właśnie stąd się wziął ten tytuł, bierzcie go z dystansem. A teraz druga rzecz, czyli wpadka. Moi drodzy, zobaczcie sobie, tutaj e, kamerzysta, e, przepraszam, Łukasz Wawrzyniak oglądał sobie właśnie film w, ta, e, w salonie kamerzysty, na telewizorze kamerzysty. Także sobie zobaczcie, oto ten film. A teraz, moi drodzy, sobie zobaczcie Instastory psychowanki, czyli Wiolki, i leci ten sam film na tym samym telewizorze, w tym samym salonie. Zobaczcie sobie i porównajcie.
Będziemy pod domkiem sobie siedzieć, gadać, wspominać stare czasy.
Nieprawda, jesteś alkoholikiem.
Będzie tak. Będziemy siedzieć, wspominać stare czasy.
A więc, moi drodzy, to tyle z tego filmu. Dziękuję za oglądanie, strzelcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, piszcie komentarze. Widzimy się już w kolejnych odcinkach. Do następnego filmu. Cześć!